Znajdujemy się w Bazylice Archikatedralnej pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki w Łodzi. Witam serdecznie gospodarza tego miejsca, księdza kardynała Grzegorza Rysia. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, to znaczy zasadniczo ja witam, bo ja tu jestem gospodarzem.
Księże kardynale, Jezus wybrał siostrę Faustynę do tego, aby przekazała światu orędzie Bożego Miłosierdzia, choć można sobie wyobrazić, że mógł przyjść do kogoś bardziej wykształconego, doświadczonego, który napisałby wielkie naukowe dzieła o Bożym Miłosierdzie. Co nam przez to chciał powiedzieć przez wybór właśnie siostry Faustyny?
To są takie Boże priorytety w całej historii zbawienia, kiedy czytamy Biblię, by poznawać tych ludzi, szczególnie przez Boga wybranych, właśnie żeby prezentować Jego słowo, Jego czyny, żeby Go objawiać, to zawsze są ludzie prości. To są pasterze, a nie filozofowie. To na przykład jest Nazaret, a nie Jerozolima, a tym bardziej Rzym. Zawsze Pan Bóg wybiera to, co proste. Święty Paweł napisał, że Bóg wybiera to, co nie jest. Nie? My zawsze mówimy, ty nie wiesz, kim ja jestem, żeby pokazać jakąś swoją, podkreślić swoją wagę, nie wiem, wykształcenie, doświadczenie, mądrość, cokolwiek. Kim ja jestem. Tak? Słuchaj mnie, bo ja jestem tym i tym. Bóg wybiera to, co nie jest. Faustyna należy właśnie do tych ludzi, o których zwykle mówimy, że właściwie to ich nie ma. Jest taka scena opisana przez nią w dzienniczku, że jedna ze starszych sióstr mówi do niej tak, że Pan Jezus przez takich jak ty to na pewno nie może się objawiać. Takich to nie wybiera. I Faustyna o tym opowiada Jezusowi, a Jezus ją utwierdza w tym przekonaniu, że właśnie wybiera to, co proste, to, co małe.
Co wydarzyło się tu w kościele w Łodzi w ogóle w życiu 19-letniej Faustyny? Bo to były bardzo ważne wydarzenia, które zmieniły jej życie.
To ja bym najpierw przeczytał. Jesteśmy troszkę ponad 100 lat od tego wydarzenia, bo to był lipiec, sam początek roku 1924. I na początku dzienniczka Faustyna wspomina to wydarzenie.
W pewnej chwili byłam z jedną z sióstr swoich na balu. Ten bal nie był daleko stąd, to jest może 2 kilometry, 15-20 minut na nogach. Kiedy się wszyscy najlepiej bawili, dusza moja doznawała wewnętrznych udręczeń. W chwili, kiedy zaczęłam tańczyć, nagle ujrzałam Jezusa obok. Jezusa umęczonego, obnażonego z szat, okrytego całego ranami, który mi powiedział te słowa: Dokąd cię będę cierpiał i dokąd mnie zwodzić będziesz? W tej chwili umilkła wdzięczna muzyka, znikło sprzed oczu moich towarzystwo, w którym się znajdowałam. Pozostał Jezus i ja. Usiadłam obok swej drogiej siostry, pozorując to, co zaszło w duszy mojej bólem głowy. Po chwili opuściłam potajemnie towarzystwo i siostrę, udałam się do katedry świętego Stanisława Kostki. Godzina już zaczęła szarzeć, ludzi było mało w katedrze. Nie zwracając uwagi na nic, co się wokoło dzieje, padłam krzyżem przed Najświętszym Sakramentem i prosiłam Pana, aby mi raczył dać poznać, co mam czynić dalej. Wtem usłyszałam te słowa: jedź natychmiast do Warszawy, tam wstąpisz do klasztoru. Wstałam od modlitwy, poszłam do domu, załatwiłam rzeczy konieczne, a nazajutrz bez niczego przyjechałam do Warszawy.
Tak opisuje to święta siostra Faustyna. To co, księże kardynale, tak naprawdę wydarzyło się w tej relacji między Bogiem a człowiekiem?
No, ja się dość długo zastanawiałem nad tym zdaniem Jezusowym wypowiedzianym na zabawie. Dokąd cię będę cierpiał, dokąd mnie będziesz zwodzić.
Takim trochę wyrzutem, można powiedzieć.
Tak, ale <laughs> zastanawiałem się, kto tak mówi. Odpowiedź chyba jest taka, że tak mówi zakochany. Tak mówi zakochany, znaczy dokąd jeszcze nie odpowiesz na moją miłość, na moje zaloty. Tak, to znaczy owszem, ten zakochany no, ma taką twarz, której się można trochę przestraszyć pewnie, bo ona go zobaczyła cierpiącego, pokrytego ranami, więc on jest jakąś odwrotnością tego, co nam się wydaje może za ładne i atrakcyjne.
No ale Jezus mówi, nie ma większej miłości jak ten, kto oddaje życie za przyjaciół swoich. To jest jedno wielkie słowo, kocham cię i dokąd będę ci to powtarzał, a ty nic z tym nie robisz. To jest jakiś klucz do zrozumienia miłosierdzia, bo nam się zwykle miłosierdzie kojarzy, tak nam dzisiaj ukształtowanym w naszej cywilizacji miłosierdzie się nam kojarzy z litością. Natomiast w tym tekście i w tym wydarzeniu miłosierdzie jest od początku do końca miłością. Miłością, która jest wierna, która przekracza także właśnie taki moment zawodu kogoś, kto jest zakochany. Tak? Wydaje się, że nie może dotrzeć. Próbuje, próbuje, to nic z tego nie wychodzi. Więc w końcu znalazł sposób, żeby trafić. I bardzo piękne jest to, że ona z tego balu pewnie przybiegła po prostu do katedry, bo nie mogła spokojnie iść, jakoś chyba sobie tego nikt nie wyobraża w ten sposób. No i tu nie patrząc na to, że są ludzie w katedrze, położyła się krzyżem przed Najświętszym Sakramentem. No i stąd wyszła z postanowieniem wyjazdu do Warszawy i wstąpienia do klasztoru.
Już wcześniej, jako kilkuletnia dziewczynka chciała to zrobić, ale rodzice jej nie pozwalali. Dopiero tutaj tak naprawdę usłyszała głos, który pozwolił jej podjąć absolutnie bez żadnych wątpliwości tę decyzję. Pytanie, jak rozpoznać ten głos, jak rozpoznać powołanie w dzisiejszych czasach, kiedy młodzi ludzie mają tyle wątpliwości. Helena, Faustyna tych wątpliwości nie miała, zaufała Bogu.
Ja myślę, że to jest tak, gdy chodzi o powołanie, to Pan Bóg zawsze przychodzi przez wydarzenia. To nie od razu musi być takie powołanie, no właśnie, że aha, to pójdziesz do klasztoru, albo tu jest właśnie ten mężczyzna, którego masz wybrać za swojego męża, albo tu jest ta kobieta, która będzie twoją żoną i matką twoich dzieci, albo właściwie to tu jest to seminarium, do którego możesz wstąpić. My mamy 3, gdyby ktoś chciał, to zapraszam. Powołanie przychodzi zawsze z jakimś wydarzeniem. Może być na przykład takie, że ktoś w domu jest chory, to wydarzenie mówi mi, że jestem powołany, by mu oddać trochę czasu, by mu na przykład zrobić herbatę dobrą z cytryną i z sokiem malinowym. Powołanie to jest wydarzenie. To jest o tyle ważne, że ludziom zwykle się wydaje, że powołanie trzeba czytać wyłącznie wewnątrz, tak? Czyli w jakichś predyspozycjach swoich, w pragnieniach ukrytych, mniej lub bardziej sprecyzowanych jakichś skłonnościach, marzeniach. No i tak nieraz jakby ludzie mogli, to by tak weszli w siebie i bez przerwy tam przeglądali te wszystkie swoje kwalifikacje wewnętrzne. A tymczasem w życiu zakonnym jest tak, że jak jakaś wspólnota zakonna nie wybierze sobie tej osoby i nie powie, tak, chcemy w niej mieć siostrę, która złoży tu śluby, to nie złoży tych ślubów. W powołaniu do kapłaństwa, jak nie wstanie rektor przed biskupem i nie powie, Święta Matka Kościół prosi Ojcze, żebyś tego wyświęcił na księdza, to nie będzie księdzem. To nie chodzi tylko o to, jakie mam wewnętrzne predyspozycje, tylko chodzi także o to, jakie są wydarzenia wokół mnie. Tak? I Pan Bóg też przychodzi potrzebami konkretnych ludzi, konkretnych wspólnot. Młodemu człowiekowi dzisiaj to bym bardzo radził właśnie takie poszerzenie trochę optyki i własnego oglądu świata, bo wydaje mi się, że to jest to, co dzisiaj młodemu człowiekowi może, czego może człowiekowi młodemu brakować. Tak? Znaczy, tak bardzo skupieni jesteśmy na sobie, najlepiej wszystko rozeznać w najnowszym modelu telefonu komórkowego, ale niektórych rzeczy tam nie ma, ja się boję. Trzeba trochę patrzeć obok, widzieć ludzi, ich sytuację, widzieć ich potrzeby. No, jeśli mówimy o świecie wiary, nie wiem, patrzeć w Kościół, widzieć potrzeby Kościoła. Pan Bóg przychodzi przez wydarzenia.
Zaufanie Bogu, posłuszeństwo Bogu, ale też pokora była czymś, co towarzyszyło świętej Faustynie w życiu. Tej pokory chyba dzisiaj też nam wszystkim brakuje.
Pokora to jest taka cnota, która, no tak się zwykle mówi, ustawia nas w prawdzie. To nie chodzi o to, żeby siebie w sposób sztuczny poniżać, nie wiem, biczować i obrażać. Wtedy bardzo łatwo jest wpaść w rozpacz, która jest niczym innym, tylko inną formą pychy. Tak? Rozpaczam, bo nie mogę sięgnąć po to, co wydaje mi się inni zdobywają z łatwością, a dla mnie jest to nieosiągalne, więc rozpacz jest inną formą pychy. Tak? Mam w sobie ambicje, których nie jestem w stanie zaspokoić i wtedy wpadam w gniew, w zniechęcenie i właśnie w rozpacz. Poza tym myślę, to jest ważne, że pokora, będąc prawdą, jest też prawdą w relacjach z innymi. Tak? Pokorny to jest ten człowiek, który potrafi zobaczyć drugiego i się nim ucieszyć.
Największym przykładem pychy w Nowym Testamencie jest faryzeusz, który nie może znieść obok siebie celnika, który się modli w świątyni, a mówi do Boga: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak ten celnik. Nie? Więc pyszny potrzebuje drugiego tylko po to, żeby się z nim porównać i się ucieszyć, że jestem lepszy. Mam to, czego ty nie masz. Złapałem to, czegoś ty nie złapał. Nie? Osiągnąłem coś, czego ty nigdy nie osiągniesz. I to, dlatego jestem szczęśliwy, bo ty jesteś smutny. I im bardziej ty jesteś smutny, ja jestem tym bardziej szczęśliwy. Znaczy, pyszałek potrzebuje drugiego jako kontrastu dla swojego sukcesu, dla swojej cnoty. No to są bardzo biedni ludzie, bo jeśli trafią do nieba, to będą nieszczęśliwi. Tak? Bo tam nie będzie nikogo, nad kim mogliby się postawić. A pokorny człowiek potrzebuje drugiego i cieszy się tym, co drugi osiągnął. Potrafi się tym cieszyć także dla siebie, tak? Że nie traktuje drugiego jak rywala, tylko traktuje drugiego jako wydarzenie, które mi się zadziało w życiu, bardzo piękne i szczęśliwe, bo dzięki temu mam dostęp do rzeczy, których sam bym nigdy nie wypracował.
A jakie elementy duchowości Faustyny mogą być inspirujące dziś dla współczesnych? Bo jej życie miało miejsce w zupełnie innym świecie 100 lat temu, a z drugiej strony przecież w te 100 lat my ludzie nie zmieniliśmy się.
No, może jest tak, że potrzeby nasze się nie zmieniły, ale wyrażamy je inaczej, też pewnie zaspokajamy je inaczej. No, ja jak myślę o Faustynie, to najpierw oczywiście myślę o miłosierdziu i to też nie jest tak, że to jest tylko Faustyna. To jest tak, że przez, no tak myślę, ostatnie dwa wieki Pan Bóg nieustannie to podpowiada człowiekowi, że miłosierdzie jest odpowiedzią na wszystkie wariactwa, dramaty, szaleństwa, jakie w naszym świecie nie się dzieją, tylko my sprawiamy. Znaczy, w wieku dwóch wojen światowych świat usłyszał orędzie o miłosierdziu i Znaczy, dokąd świat tego nie zrozumie, będzie strasznie biedny. To znaczy będzie stosował leczenie dżumy przez cholerę. To jest to, co się w naszym świecie dzieje. Ludzie myślą, że wojnę można zakończyć zbrojąc się po zęby i zabijając przeciwników, ilu się tylko da. No więc tak można wygrać wojnę, tak można doprowadzić do jakiegoś rozejmu, ale tak się nigdy nie doprowadza do pokoju. Pokój przychodzi tam, gdzie jest miłosierdzie i gdzie jest przebaczenie. I dokąd tego nie zrozumiemy, będziemy się zabijać na zmianę z większym, z lepszym, z mniejszym skutkiem. Miłosierdzie to jest takie wyjście do drugiego, które jednak zawiesza trochę na kołku taką wymierną, prostą, wymienną sprawiedliwość. A ta wymienna sprawiedliwość to jest jeden z naszych najczęściej uwielbianych bożków. Nie? Mam swoje prawo i mnie się należy. I wszyscy muszą moje prawo respektować. I tu nie chodzi o to, żeby komuś odmawiać jego praw, tylko że ja potrafię z niektórych swoich praw zrezygnować. To jest właśnie miłosierdzie. Myślę też, że w przypadku Faustyny ogromnie ważną jest duchowość eucharystyczna. Ona bardzo często widziała Jezusa w hostii, więc była bardzo skupiona na Jezusie Eucharystycznym, ale też wzajemnie Pan Jezus bardzo często w niej widział hostię. I to jest jedno z takich najczęstszych określeń w dzienniczku, kiedy Jezus mówi do Faustyny: hostio moja. To jest absolutnie przepiękne. Ona w tej całej swojej małości jest najlepszym materiałem na to, żeby On mógł się stać obecny. Tak jak się staje obecny w Eucharystii, w kawałku prostego chleba. Więc hostio moja. Jest oczywiście jeszcze wiele, wiele rzeczy w dzienniczku, które warto czytać i rozpoznawać. Mistrzem też czytania Faustyny był ksiądz profesor Tischner i on wydobywał z niej taką postawę miłości, która potrafi być bezradna. To jest duchowość Faustyny pasyjna. Gdyby mogła, to by Jezusowi wzięła cierpienia, których on doświadcza. No bo tak go kocha, że chciałaby to cierpienie wziąć na siebie, ale nie może. Więc musi się właśnie zmagać ze swoją maleńkością, Trochę ze swoją bezradnością. No i to jest jedno z najważniejszych zmagań miłości, nie? Że nieraz jesteśmy bezradni w rozmaitych sytuacjach, ale przy tej bezradności nie przestajemy kochać i potrafimy unieść tę swoją bezradność. To bardzo też piękne.
W tym kontekście dzisiejszych niepewnych czasów, trudnych, gdzie towarzyszy nam wiele obaw, o których ksiądz kardynał powiedział, pewnie szczególnie ważne jest właśnie, by zaglądać do dzienniczka Faustyny, ale też opowiadać światu o Bożym Miłosierdziu jeszcze więcej, by ta postać zarówno Faustyny, jak i Bożego Miłosierdzia była na całym świecie bardziej znana.
Oczywiście dzienniczek jest bardzo ważną lekturą i świadectwo Faustyny jest bardzo ważną postawą i przesłaniem, ale pamiętajmy, że to jest dzisiaj absolutnie przesłanie Kościoła i nieprzerwane, tak mi się wydaje, od czasów Soboru Watykańskiego II. To jest Jan XXIII, który jak zwoływał Sobór, to mówił, że Kościół potrzebuje odszukać zupełnie nowe podejście do świata i do człowieka dzisiejszego, gdzieś odrzucić to podejście takie wykluczające, wyklinające, używające anatemy, natomiast właśnie odnaleźć podejście, które jest pełne akceptacji miłosierdzia. A potem jest Paweł VI, który zamyka sobór i mówi, że to jest takie bardzo piękne, choć język może niekoniecznie strawny, że paradygmatem dla Kościoła powinna być stara historia o Samarytaninie. To jest bardzo piękne. Przypowieść o Samarytaninie jest paradygmatem, czyli tym, co jest jeszcze pod dogmatami. Niezależnie od tego, czego nauczamy, to jest wcześniejsze, jest grunt wcześniejszy, to jest przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. No i potem mamy oczywiście wielki pontyfikat Jana Pawła II, który się zaczyna od Dives in Misericordia, że Bóg jest bogaty w miłosierdzie. No i dochodzimy do Franciszka, który mówi, że miłosierdzie to jest imię Boga. Więc to jest jakieś nieustanne nauczanie z jednej strony tego Kościoła na poziomie magisterium, tak, czyli już się wyżej nie da, już się bardziej autorytatywnie nie da, a z drugiej strony jest świadectwo prostej siostry zakonnej, kobiety, która jest charyzmatykiem, charyzmatycznej miłości spotkania z Jezusem Chrystusem i te świadectwa się ze sobą schodzą, uzupełniają i ci, którzy w Kościele nauczają z największym autorytetem, są też zafascynowani jej przekazem. To jest bardzo piękne.
Na ile Symfonia Miłosierdzia, absolutnie wyjątkowy projekt, może się właśnie przysłużyć propagowaniu i Bożego Miłosierdzia, i samej sylwetki siostry Faustyny?
No może dlatego, że językiem człowieka dzisiejszego jest język kultury i estetyki, piękna. Jan Paweł II kiedyś powiedział tak, że nowa estetyka zbawi świat. Tę nową estetykę, to sformułowanie zresztą potem wielokrotnie powtarzał założyciel drogi neokatechumenalnej Kiko. Ta droga estetyki, droga piękna jest drogą, która dzisiaj do człowieka przemawia. Człowiek dzisiaj woli język znaków niż słów. No więc dlatego ta symfonia, myślę, ma wielkie szanse docierania do tego człowieka, jakim on dzisiaj jest, bo będzie mówić jego językiem i odwoływać się do jego wrażliwości.
Kończąc nasze spotkanie tutaj w katedrze, warto jeszcze spojrzeć na twarz Jezusa, która tu się znajduje, bo zapewne wielu z nas rozpozna tę twarz także w pewnym wyjątkowym obrazie.
No, jak Faustyna zlecała wykonywanie obrazów, musiała mieć jakąś twarz Jezusa przed oczami. My tu jesteśmy w Łodzi absolutnie przekonani, że to jest ta twarz, że tego Jezusa widziała w tym momencie kluczowym w swoim życiu, kiedy wybierała go na swojego oblubieńca w powołaniu zakonnym. No więc trudno, żeby potem jakichś innych rysów jego twarzy jeszcze szukała.
Pięknie dziękuję za rozmowę.